Testuję sobie w nocy ten preparat Bonet od Ebela. Lewa strona od kierowcy poszła mi bardzo fajnie, ale tu są ślady od palców, prawdopodobnie od kremów na rękach mojej żony. I wygląda to niefajnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Poza tym widać, że te pory są nabite jakimś brudem. Z lewej strony poszło bardzo fajnie. Procedura wygląda tak, że spsikujemy tym bonecikiem, szczotkujemy i wycieramy do sucha mikrofibrą. I efekt ma być super. Z lewej strony wyszło bardzo ładnie. No wiadomo, jest na razie mokre, zobaczymy, jak będzie suche. Ale plamy i różne zabrudzenia puszczają. Bez najmniejszego problemu. Zrobimy sobie test ścierki. Czy leci brudna woda, czy ten bonet zbiera, czy nie. Widać, jaka jest brązowa. Widać. Jednak bonetowanie ma sens. No teraz to już się płucze, już nie widać. Jest coraz lepiej. Odłóżmy sobie ją na bok. Weźmy drugą sztukę. Nasączmy wodą. Teraz nie pamiętam, bo jedną robiłem boczki, a drugą robiłem podłokietnik, który był dość brudny, ale było wstyd go pokazywać. I to chyba mi się wydaje, że to jest podłokietnik. Nasączę jeszcze trochę, zakręcę wodę i patrzcie, co będzie się działo. Masakra, co? Nigdy nie wierzyłem w to, że takie pocieranie szmatką, nasączanie, szczotkowanie, takie, nazwijmy to, głaskanie, a nie pranie prawdziwe przynosi taki efekt. No jednak prawda. Będę jeszcze się przymierzał do podsufitki. Podsufitka na razie wygląda na jednolitą, niepoplamioną, taką siwą, ni to beżową, ni to siwą. I mogę się trochę zdziwić, jak się okaże, że ona jest jednak o wiele jaśniejsza, bo nie wiem, kto jeździł przedtem tym Leafem. Palacz, nie palacz. Zobaczymy.
Ciekawy test. Podłokietniki, boczki lekko podeschły, wyglądają naprawdę super. Jutro trzasnę jeszcze zdjęcie w pełnym słońcu, zobaczymy, co będzie. Ale były zakurzone bardzo mocno, przybrudzone, zwłaszcza ta, ten podłokietnik. Dobra, trzasnę jeszcze to zdjęcie i zobaczycie, jak to wygląda.